Siema wszyscy, Palionówka, nie jestem Palionówka i dzisiaj słuchajcie, ta y, tajemnicza, słuchajcie, postać nam coś tutaj jeszcze zostawiła jakieś, wiecie, wpisy tutaj. Ehem. Hej, jestem Kiki. Jestem twoją fanką. Tak samo jak moja siostra Luna. Zresztą ona też będzie. Do zobaczenia w poniedziałek. Uuu, grubo. Tutaj słuchajcie, zostawiła e, prezent dla swojej, ze swojej siostry. Zobaczmy. Aha, takie rzeczy, dobra. Wiecie, no grubo ogólnie się zrobiło wcześniej, słuchajcie, na wcześniejszym odcinku budowałam tutaj, gdzie się, słuchajcie, spotkamy i teraz widać, że trzeba coś, słuchajcie, dobudować tutaj. Czekajcie, z tego drewna to budowałam. <laughs> No, dobra. A...
Prawie pół miliona rodziców wybrało dla swoich dzieci Novakid, internetową szkołę angielskiego numer jeden w Europie.
Tu, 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 e...
Novakid to elastyczny plan zajęć.
Pyk.
Nauka z native speakerem.
Pyk, pyk.
Zapisz się na lekcję próbną, korzystając z kodu promocyjnego T V. A otrzymasz drugą lekcję w prezencie.
Dobra. Nie wiem, czy tak to powiększyć jakoś.
Novakid, the right place to start.
Dobra, nie wiem, jak to zrobić.
Kiedyś pieniądzom zagrażali piraci i sztormy, a dziś, jak już, to bardziej inflacja. Dlatego pomagamy chronić wartość twoich pieniędzy.
Pyk, pyk.
Wybierz mocne trzy procent na lokacie mobilnej z kontem dla
Dobra, słuchajcie. Nie wiem, ogólnie nie wiem, co to się w ogóle dzieje. Ale słuchajcie, no. Widziałam chyba, że ta osoba sobie gdzieś tu, słuchajcie, zabukowała dom. Tak. Oj, <laughs> gdzie ja wlazłam, dobra. Ła. Nie, no trzeba to tu zabudować, bo tak to, słuchajcie, nie będzie.
Swoje uczucia pięknym gestem.
Damy oczywiście śnieg.
Podaruj biżuterię Pandora i okaż miłość prezentem od serca.
Taki normalny, nie śnie- sypki oczywiście, bo sypki to wiecie, pułapka.
Na Pandora kropka net. Pandora for every story.
Chociaż wiecie, no.
Przerwy reklamowej.
Pyk, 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 pyk. Mm, jakiś buduję śniegiem, wiecie, tak. Tak jakby to generator wygenerował. Pyk, pyk. Dobra. Zobaczmy, jaki ona lubi w ogóle kolor. Różowo, okej, <laughs> może być. A ma jakieś tutaj itemki w skrzynce? Ma. Super. A ja zrobi... Nudziło mi się, więc zrobiłam jakąś tam ozdobę. O, tutaj na lodzie jakieś kwiatki i tam w środku wpuściłam do akwarium axolotle słodziutkie. Czy nie? Nie.
O, jakiś villager, super. No, a więc okej.
Olcia, oddaj im to, bo was zaraz stąd powyrzucam!
Owieczki.
I przełączę sobie na swoje
Ło, ja tu przeskoczyłam X D. Dobra. Okej, no to słuchajcie, no ja nie wiem, co zrobić teraz. Słuchajcie, no odcinek miał być serio o czymkolwiek, o czymś innym, ale no wiecie, no. Zmieniły się okoliczności takie ostatnio. Wiecie, no zamykam się ogólnie na razie w swoim domku, a więc kończ, tym akcentem kończymy odcinek. Elo!